Ze Świnoujścia do Walvis Bay droga nie była krótka, tak śpiewał Porębski. Jestem w Walvis Bay, pierwsze miasto, które jest na drodze ze Swakopmund do Sesriem, do Sossusvlei. Miasto portowe, za mną widać flamingi i tam dalej właśnie widać port morski, duży port morski, stąd odbywają się wycieczki na foki, delfiny i tak dalej. I promenada nadmorska. Piękne domy, naprawdę wspaniałe domy są za mną. Jest niesamowita cisza. Po około gdzieś godziny jazdy od Walvis Bay wjechałem do takiego kanionu. Tutaj małe kaniony są, takie rzeki. To jest tutaj rzeka podziemna. O, tam jakieś zwierzątka biegają. Jest to jedna z najwolniejszych rzek świata. 560 km długości, ostatnie 60 km pokonuje w 15 lat. Ona płynie tutaj pod ziemią. Jak duże są deszcze, to oczywiście na powierzchni płynie, ale cisza. O, już coraz gorzej ta wygląda tablica popisana i tak dalej, ale jestem. Zwrotnik Koziorożca. Gdzieś można powiedzieć po środku niczego, jakieś 4 godziny jazdy za Swakopmund jest miasteczko Solitaire. Solitaire, które jest tłumaczone jako piękny diament, bo tutaj zostało to założone w 1948 roku jako farma, przy której miało to wydobywać diamenty. Niestety tych diamentów tutaj nie było, ale turyści tutaj przejeżdżali właśnie do Sossusvlei i tak dalej, więc potrzebowali gdzieś się zatrzymać. Postanowiono, że zostanie tutaj wybudowana stacja benzynowa, piekarnia, cukiernia jest takowa, gdzie jest najlepsza szarlotka w Afryce albo może nawet i na całym świecie. I samochody, które są fenomenalne, stoją, które przypominają o tym, żeby nie jeździć na tak zwaną kropelkę, bo jak jest stacja benzynowa, to trzeba tankować. Takowa tu jest, więc warto tutaj zatankować, jeżeli potrzebujecie. I jest też tutaj kawiarnia, restauracja, gdzie można sobie zjeść jakiegoś burgera, jakieś frytki, napić się zimnego piwa, bo już coraz cieplej zaczyna się robić. A i tutaj na stacji można poczytać wieści ze świata. Tutaj akurat witają wszystkich różne naklejki. Tutaj też jest taki sklepik. I inna taka fajna tablica, na którą warto zwrócić uwagę, a mianowicie na opady deszczu, jakie miały miejsce tutaj ostatnim razem. Widzimy, że nie za często tutaj pada. W tym roku, w 2019 roku, oj, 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 raz tylko spadł deszcz, 6 mm, 17 października. A tak, czyli dokładnie miesiąc temu, dzisiaj 17 listopada, a tak zobaczcie, nic, susza.
No i właśnie to jest ta słynna cukiernia McGregora, tego, który założył gospodarstwo. On tutaj jest pochowany w pobliżu i słynna szarlotka za 35 dolarów namibijskich, którą warto spróbować, a do tego jakieś dobre espresso. Tak więc tutaj jest ta kawiarnia McGregora. No i grób McGregora, Szkota, który właśnie wpadł na pomysł, żeby tutaj robić tą rewelacyjną szarlotkę. Zmarł w 2014 roku, został właśnie w tym miejscu pochowany. A i jest tutaj też takie lodge, gdzie można się zatrzymać. A zaraz za tym kompleksem jest, proszę bardzo, międzynarodowe lotnisko. Ktoś chyba dla jaj sobie to postawił, Solitaire International. I wiewiórki, zobaczcie tam, jak tam śmigają. Po, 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 po. No i tu już za chwilkę wjeżdżam do parku, jednego z najładniejszych parków, który znajduje się w Namibii, Sesriem Sossusvlei. Tu, gdzie będę mógł podziwiać wydmy. Tu trzeba się zarejestrować, opłacić zaraz po prawej stronie przy recepcji. Za wjazd 80 dolarów namibijskich za osobę za dzień.
Here. The shop closed 7 o'clock. The kitchen.
Ło, tutaj to jest gniazdo tkaczy. Wlatują, wylatują. Do 500 potrafi ich siedzieć w takim gnieździe i takie gniazdo do 1 tony może ważyć. A później to spadnie i na nowo budują. Latają. Napęd na 4 na 4 działa. Proszę bardzo. <laughs> Jedziemy. Trzeci kilometr idzie się do Doliny Śmierci. Stąd można też iść na Big Daddy, czyli tą najwyższą wydmę, którą tam widać przed nami, ale no naprawdę kilka godzin trzeba, ze 3 pewnie godziny tam i z powrotem, żeby dojść i zejść.
Ojejku, jak się zmęczyłem, idąc tutaj. Matko i córko, jest! Doszedłem do jednego z najbardziej zaskakujących i najdziwniejszych miejsc w tej dolinie. Widzimy tutaj wyschnięte drzewa, które mają gdzieś około 200 lat. Tutaj dawniej płynęła rzeka, która zmieniła swoje koryto, płynęła pod ziemią i zmieniła koryto jakieś 2 kilometry stąd. Drzewa przez parę lat jeszcze wiedziały, jak przetrwać na pustyni, a więc pobierały za pomocą swych korzeni, znaczy pobierały, jeszcze była woda jeszcze w korzeniach, ale kiedy już nie było, po prostu przegrały tą walkę i zostały właśnie w tym miejscu. To miejsce jest takim symbolem tego parku. Dolina Śmierci, można to by było tak przetłumaczyć też. Ale mam kosmiczny zachód słońca, po prostu czegoś takiego, takiego zachodu nie widziałem. Te chmury są jakby krwawiły, jakby no pożar był. Przepiękne. No tutaj jest tak pięknie, że jeszcze raz tutaj wróciłem. Właśnie mam już kolejny dzień. I chciałem wrócić właśnie na wydmę 45, na słynną wydmę 45, żeby wejść na nią i zobaczyć okolice. Przed południem kolory są po prostu równie bajeczne jak wczoraj, ale jakże inne.
It's gone, man. Yo, made it.
No i po zejściu, zobaczcie, tyle piachu ma się w butach. Opa. Dużo. Uch, i w skarpetach jeszcze. Cholera. Ho, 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 ho. Okay. No i jestem przy kanionie Sesriem. Właściwie to jest bardziej chyba wąwóz. I tutaj można zejść i sobie pospacerować. Ale wydmy jak pięknie wyglądają w tle.
No i tutaj idzie się właśnie takim dnem kanionu. Tu można 1,5 kilometra iść w jedną stronę i wrócić tą samą drogą. A tu przejdę sobie kawałeczek i będę podziwiał widoczki, jakie są, i wrócę do pojazdu. Turystów w ogóle nie ma, innych osób, więc spaceruje się bardzo fajnie. Ale tak jak mówiłem, ja do końca nie będę dochodził. Wracam do pojazdu i jadę do Windhoek. Stąd 4 godziny, 4,5 godziny jest do Windhoek. Jutro wylatuję, jeszcze pokażę Wam parę takich ciekawych rzeczy z Windhoek. No i kończę przygodę po krajach południa Afryki.